Kluczowy temat.
Dzień dobry, Łukasz Kaźmierczak. Dzisiejsza poranna rozmowa z naszego redakcyjnego balkonu na poznańskim Łazarzu, ale będziemy mówić o innej dzielnicy Poznania, o Starym Mieście. Z nami na balkonie poznańscy radni Karolina Fabiś-Szulc, Platforma Obywatelska, i Michał Grześ, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Poznański Stary Rynek i otaczające go uliczki są coraz częściej nazywane przez poznaniaków dzielnicą portową, ze wszystkimi wiążącymi się z tym skojarzeniami i wątpliwymi atrakcjami. To chyba nie jest dobrze, że centrum, serce Poznania tak jest nazywane i tak jest kojarzone.
Znaczy, nazwę dzielnica portowa wymyślił obecny prezydent miasta Poznania Jacek Jaśkowiak,
Właśnie, chciałam to dodać, tak.
To chyba nie był celowy zabieg.
który twierdził, że jeśli wygra wybory, to to zmieni. No, fakt, że jeszcze kadencja mu się nie skończyła, bo rok mu jeszcze został, ale jest coraz gorzej zamiast coraz lepiej.
No tak, po niedawnej bójce na ulicy Wrocławskiej temat wrócił, temat bezpieczeństwa, ale to jest szerszy temat. Tak naprawdę chodzi o pewną politykę miejską, o styl, w jakim nie tylko ulica Wrocławska, takich ulic wrocławskich wokół Starego Rynku jest znacznie więcej, jest zarządzany, w jaki sposób ta przestrzeń miejska jest organizowana.
Tak, no, ulica Wrocławska jest ulicą, która została zrewitalizowana, czyli powinna być naszą wizytówką. Rzeczywiście Stary Rynek jest dzielnicą, która od zawsze, takim miejscem, które od zawsze był kojarzony z różnymi takimi ekscesami i niestety no, tutaj pojawia się problem, gdzie się podziała nasza policja, która gdzieś powinna w tych okolicach być, bo przecież nawet my jako radni miejscy dajemy zwiększone środki pieniężne na to, żeby były tam patrole. Co się dzieje, że ich nie ma? Nie wiem.
Ale to, szanowni państwo, jeśli policja zbyt ostro działa, to wy mówicie tutaj, że państwo policyjne, więc ja myślę, że policja teraz jest między młotem a kowadłem.
No zbyt ostro na pewno, ale jeżeli tam bójka prawdopodobnie była około godziny 4, policja przyjechała o 5, no to tutaj w ogóle nie było działania.
Szanowni Państwo, zostawmy policję. O bezpieczeństwie rozmawialiśmy tutaj wczoraj na tym samym balkonie od strony policyjno-strażowo-miejskiej. Porozmawiamy o polityce miasta, bo jest pytanie, cóż można takiego zrobić, żeby przywrócić Stary Rynek i te uliczki poznaniakom i turystom, bo chyba wielu turystów też nie chce w takich warunkach wypoczywać.
Znaczy, to już od poprzedniej kadencji myśmy zauważyli, że tak naprawdę największym problemem, bo jeżeli jedziemy za granicę, oglądamy inne miasta europejskie, no to nie ma czegoś takiego, że obok knajpek, restauracji jest sklep typu Żabka z tanim alkoholem i każdy może sobie go kupić i To już od pewnego czasu zauważyliśmy, że tym problemem jest właśnie ta ilość tanich sklepów z tanim alkoholem. To powinien być salon Poznania. W tej chwili to nie jest salon Poznania, tylko no, bo ja bym tu określił bardziej jako Melina Poznania, bo można tam o każdej porze dnia i nocy dostać tani alkohol.
Smutne to.
No to jest smutne, ale to myśmy też pewnie ten Poznań, poprzednie władze doprowadzili do tego, że centrum przestało być centrum handlowym. Tak? Są właściciele kamienic, którzy chcą wynająć swoje lokale użytkowe. No pewnie, że woleliby pewno na luksusowe sklepy, no ale nie mają już takich ofert, no bo powstały liczne galerie handlowe i niestety te galerie przyciągają klientów, a więc handlu w centrum być już nie może takiego, jak był kiedyś, jak ja jeszcze pamiętam ze swojej młodości, że były rzeczywiście eleganckie sklepy, na przykład Moda Polska, tak?
Tak.
Ja nawet
Dzisiaj tego nie ma.
Absolutnie właśnie
Są banki, które się zamyka o 17 i potem są te właśnie spożywcze sklepy z tanim alkoholem i to powoduje, że niestety dzisiaj każdy, kto chce się napić i go suszy, idzie sobie na stary rynek i tam popija i mamy dwa rodzaje pijących.
wiem, w którym miejscu.
Jeden wypije i jest wesoły i nikomu nie przeszkadza, a drugi wypije, jest bardzo zły i by każdego pobił, kto mu się napatoczy. No i niestety tacy przebywają.
I właśnie tutaj miasto w tym temacie działa, ponieważ z miejskich lokali wokół Starego Rynku te sklepy zostały wyniesione, nie przedłużono im umowy, a no niestety dla prywatnych właścicieli jest to najlepszy zarobek, ponieważ to są sklepy stałe i na pewno będą długo w tym miejscu. No co możemy zrobić? Wie pan radny, że za dużo my jako radni nie możemy zrobić. Czekamy cały czas na ustawę, która mam nadzieję, że będzie bardzo No oczywiście, że zasilamy, tylko bez zmiany ustawy o tym, jak Rada Miasta ma lokalizować właśnie punkty alkoholowe, tak naprawdę za dużo zmienić nie możemy.
Możecie zasilać pana prezydenta i władze miasta pomysłami.
Tak, ale my możemy zmienić inne rzeczy. Jeżeli będziemy w tej chwili likwidować wszelkiego rodzaju miejsca parkingowe w centrum, no to wiadomo, że nawet największy abstynent, jak przyjedzie tramwajem do miasta, no to sobie wypije, bo nie ma samochodu. Natomiast jeśli jest samochodem, to już nie pije, zje sobie elegancki obiad.
No, to już jest daleko posunięty <laughs> argument.
Ale przepraszam, jeśli nie ma miejsc parkingowych, to nie ma sklepów.
Ale do obiadu eleganckiego się wino pije, pani radny. Także tutaj
No tak, ale jeśli nie ma sklepów w centrum Poznania, do których będą przychodzić ludzie, żeby kupić sobie eleganckie rzeczy, a tylko mają alkohol, a chcą w tym centrum przebywać, to likwidacja miejsc parkingowych, strefa ograniczonego parkowania, która nawet jest płatna w soboty.
no już nie jest, już nie jest.
No w tej chwili nie, ale z tego co wiemy jest zamiar taki, żeby znowu była, bo będzie możliwość taka i wiem, że prezydent do tego będzie dążył, a państwo zapewne to poprzecie.
No to się zobaczy, panie radny. A jest na pewno to, że likwidacja miejsc parkingowych, no cały czas trwa dyskusja na temat parkingów park and ride, które mają powstać. Tutaj słyszałam też pomysł, żeby wybudować parking w ścisłym centrum, który by był...
I to ma być pomysł na to, żeby Stare Miasto stało się
Nie, mówię tutaj odnośnie tych miejsc
Nie, nie.
dzielnicą reprezentacyjną.
parkingowych, co tutaj... Nie, ja bym na pewno szła w kierunku, w którym miasto idzie w tej chwili na Śródce, która się staje rzeczywiście miejscem bardzo urokliwym, w którym jest pełno ludzi, właśnie w tych knajpkach, właśnie wokół tego.
No ale pani radna, jeżeli jest możliwość zostawienia samochodu gdzieś właśnie przy Starym Rynku i ja mogę sobie tam podjechać, wziąć żonę na kolację, zjeść tą kolację i za chwilę wejść do samochodu, z winem to tylko żona, ewentualnie gdyby piła, natomiast i mogę zaraz pojechać sobie do domu, to jest wszystko fajnie.
Z winem.
Natomiast pamiętajmy, że dzisiaj jest tak, że ja jadę komunikacją miejską, długo jadę, a więc jak już dojadę, to chcę tam siedzieć do oporu, a potem jeszcze jak sobie pomyślę, że mam szukać nocnego tramwaju, ewentualnie taksówkę, no to siedzę, siedzę i wykorzystuję ten czas i robię różne rzeczy.
Dlatego też mówię odnośnie tych miejsc parkingowych, że słyszałam ostatnio pomysł, gdzie w ścisłym centrum ma zostać wybudowany parking na zasadach właśnie strefy płatnego parkowania.
No,
Pani radna
no ma dopiero.
Mam nadzieję, że niedługo.
poruszyła urokliwy temat urokliwych knajpek na Śródce. Jesteśmy na Łazarzu. Jeżyce, sąsiednia dzielnica. Te dzielnice zyskują kosztem Starego Rynku. Tu się otwiera bardzo dużo takich urokliwych miejsc, też wysokiej kultury, galerii niehandlowych, ale galerii kultury.
Tak.
Może tego brakuje tak naprawdę na...
No, na pewno tego brakuje i to też pokazuje właśnie też polityka miasta.
A to już jest polityka miasta.
Przecież jest pomysł takiej dzielnicy rzemieślników. ZKZL właśnie ogłosił przetargi na to, gdzie będą po preferencyjnych kosztach mieli ci rzemieślnicy właśnie wynajmowane lokale. To też jest jakiś pomysł na to, żeby ściągnąć ich do tego ścisłego centrum.
No, ale pani radna, na portfelu skórzanym majątku się nie zbije, a na sklepie z alkoholem się zbije niestety.
Oczywiście, ale właśnie oczywiście, no ale właśnie to są...
Ale zgadzam się z panią radną, na pewno jest potrzeba nam ustawy, która by regulowała to. To znaczy na pewno jest konieczność łatwiejszego zabierania koncesji na alkohol. Jeżeli nie będzie...
Ustawa antyalkoholowa?
No nie, ale nie może być tak, że złapie się w sklepie, że sprzedają alkohol nieletniemu i praktycznie nic nie można zrobić, albo zabiera się koncesję mężowi, a za chwilę o koncesję występuje żona, tak?
Tak.
I tak jest, albo sprzedaje się alkohol nietrzeźwemu, bo to jest nagminne i praktycznie miasto nic nie może zrobić. I tutaj mieliśmy taką obietnicę, mam nadzieję, że zostanie zrealizowana przez naszych posłów, że taka ustawa powstanie i rzeczywiście będzie ona skuteczna.
Ja również mam nadzieję.
Ale to jest jeden etap. Do tego jest jeszcze polityka kreowana przez władze miasta, które robią wszystko, żeby tak było. Tak? No niestety nie ma łatwego dostępu do Starego Miasta, a jeśli jest łatwy dostęp, to ja sobie pojadę, zjem kolacyjkę i jadę do domu.
No nie,
Natomiast jeżeli to jest wyprawa, no to ja siedzę tam do oporu do 2:00 w nocy i tak to wygląda potem.
no nie do końca tak, nie do końca tak to wygląda.
Pani radna?
Tak jak mówiłam, wszystko się robi właśnie, żeby ściągnąć, żeby ta dzielnica była reprezentacyjna bardziej. Kluby go-go przecież też odstraszały. Robimy wszystko, co w naszej mocy,
No ale to jest w całej Polsce i
Tu
żeby...
tutaj rzeczywiście jest problem.
prezydent wywołał rzeczywiście wojnę, wypowiedział wojnę klubom Go-Go, natomiast jest pytanie, co w miejsce klubów Go-Go?
No właśnie miejmy nadzieję, że właśnie tacy rzemieślnicy tam wejdą, galerie. To właśnie może najemcy wynajmujący będą widzieli to, co się dzieje w innych dzielnicach, że jednak ten kierunek jest dobry i będą wynajmować właśnie takim osobom.
To tak bardzo krótko, systemowo. Jedna rzecz, jesteście teraz na wakacjach miejskich, jako radni.
Zadanie domowe na pierwszą sesję. Jaki punkt byście podnieśli, żeby ta sytuacja, żeby zacząć od czegoś, żeby rozpocząć to czyszczenie, przywracanie tego blasku naszej starówce?
Ja bym przede wszystkim właśnie, tak jak mówiłam, poszła przykładem tutaj Śródki i Chwaliszewa, gdzie stare koryto Warty zostało przepięknie zrewitalizowane, dla dzieci otwarte, dla rodzin. Właśnie w tym kierunku właśnie poszła w całe stare miasto, cały stary rynek. No, tutaj musimy przede wszystkim powiedzieć, żeby w pierwszej kolejności została wymieniona kostka na Starym Rynku, bo to też jest wizytówką tego miejsca, niezbyt ładną dla tej okolicy.
Znaczy ja bym zmienił prezydenta miasta, bo z tym prezydentem to już niestety się nic nie zrobi w Poznaniu.
Karolina Fabiś-Szulc, Platforma Obywatelska, Michał Grześ, Prawo i Sprawiedliwość,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
poznańscy radni. Dziękuję bardzo za rozmowę. Do usłyszenia.